Wszyscy żyją tyle, ile chcą. Założyłam, a ty? Nie ktoś chce, nieprawdaż? Kontrolować twoje życie. Jeden skacze, drugi płacze. Do rytmów energii. Do rytmów energii w czyjejś chęci. Z oklaskami. Władza to taka chęć, która kiedy się podnieca, że ktoś ma źle, przybijasz sobie piątki i się śmiejesz i myślisz, że jesteś fajny, a patrzy się na ciebie jak na jakiegoś diabła. Bo to jest złość, zawiść czy satysfakcja. I przychodzisz pokrwiony i oczekujesz odwrotnego uczucia. Kocha się wtedy, kiedy się ma. Potem zgrywa się głupa. Kręci się do końca, aby ktoś skakał. Kiedy ktoś zginie, cóż mu zrobisz? Bo kiedy masz nad wyraz dużo chęci, aby wywyższyć szczury, jesteś zły, a potem płaczesz, pokrwawiasz, robisz maślane oczka w bezwzględnym chceniu i złości. Śmiejesz się prosto w gębę.